No i bile w ruch, co zrobisz? Co zrobisz?
Trochę ci się przypatrzyłem niektórymi bilami.
No z jedną mi się przyfarciło, później duble pięknie mi szły. Coś dzisiaj miałem talent do dubli. Chociaż w stanie choroby od kilku dni to nie jest jakaś taka wymarzona moja gra. Ale słaba jakość jest przy czterech, no ale niestety trzeba sobie chociaż z taką poradzić.
Wczoraj ja byłem lepszy, dzisiaj ty. Na razie.
Wczoraj? Wczoraj mnie nie było, Kuba, w Trzebnicy, nie chcę ci nic mówić.
Aha, przepraszam.
No właśnie, małe uściślenie.
No.
Dobra, z racji tego, że rozbijam.
Ostatni frame.
Proszę.
Nic nie wpada.
No, tak ci zostawiłem, że jak nie wbijesz całych, to ja nie wiem.
Dobra, ale proszę już wziąć aparacik, bo...
No kurde, no to aż się prosi o wbicie.
No niby się prosi, niby nie. Tylko leciutko.
No właśnie. O, już widzę, że masz bardzo dobry układ.
Ale to jest wózek, jest wózek niebieski.
No to co? Wózek z niebieskiej i pomarańczowej.
Kurwa, to... Ale minąłem wózek, minąłem.
Uuu.
No dobrze, poczekajmy. Pan Adrian się uśmiecha, kurwa jego mać. Kurwa jego mać. Pudło. I jeszcze moja. Weszła moja. Mam całe.
Kurde, wolę.
Całości mam.
No trudno, no szczęście głupiego tak zwana.
Znowu góra tak zwana.
Tak zwana. Tak zwana, tak, dokładnie.
Nienawidzę tego skurwysyństwa.
Tylko nie rusz bili, bo będzie, wiesz, przejście na następnego zawodnika. Coś nie widzę tego strzału, ale jest.
No troszkę musiałem przypomnieć, żeby
Uważaj na ósemkę. A jednak piąteczka.
się trzeba zastanowić. Pewno nowemu się trzeba zastanowić.
Stary, to nie jest balet, tylko gra w bilarda. Ogarnij czasami.
No lepiej tak, bo tam była czarna i to było troszkę ryzyko.
Uuuu.
Lepiej go nie, tutaj nie igrać z ogniem.
No ja zagram takie fajne zagranie. Tylko przyda mi się do tego...
Krzyżaczek.
Ale nie wiem, czy wyjdzie, bo ta dwunastka...
Krzyziaczek, krzyżaczek, siuraczek, kurwa.
Śmigaczek.
Siuraczek.
A w sumie odstawną ci zagram, wiesz?
Fajna odstawna. Ale wiesz, jeszcze tego nie muszę wbić.
Chodzi o to, że ja tobie zostawiłem dwójkę, potem masz szansę na siódemkę i czwórkę, ale piątki jest... W sumie też jest szansa.
Dobra, zobaczmy to.
Dobry zawodnik wszystko wbija.
Dobra, najpierw.
To nie.
No to musiało wpaść.
No teraz będziesz miał problem. Sam sobie, chłopie, przeszkadzasz.
O Jezu, za lekko, co to było?
W ogóle dotknęła bilik?
Chciałem... Nie.
Czyli mam dwa bicie, tak?
Tak. Chciałem snokera, a ja tutaj troszeczkę za lekko uderzyłem. Moja pierwsza, to chyba teraz ja, na mnie to przechodzi.
Tak, teraz ty. Jeszcze twoja weszła.
Tak, tylko chyba mam tam snokery wszędzie i...
No popatrzmy. Jest snooker.
Chociaż no...
No masz dojście, nie. Musisz grać bandę. Pytanie, czy trafisz. No teraz tobie grę ewentualnie...
Nie.
No i niestety do łzy.
Nie wyszło.
Z tamtej strony idź.
Uśmiech. Uśmiech.
Uśmiech przy chorobie.
Kurwa, gwiazdy snokera. Czy, czy pula?
O, cześć, Tomek. Kurwa biała. Biała weszła.
Może być piękne wbicie, a może być piękne pudło.
Zostawiłem ci, stary, całą grę. Jak jej nie wygrasz, to ja nie wiem, co ja z tobą zrobię.
Będziemy płakać z brudnymi łzami.
Wiesz, tutaj wygrać to nie sztuka, wygrać jest na czarnej sztuką.
Tak.
Nie wpieprzyć się tam, gdzie nie trzeba. I odstawna. Z blokadą łzy środkowej.
Adrian Pelstien. Środek.
Jaki środek.
Co tam się...
Ale snooker.
Magia.
Co za... No proszę, co to jest?
Przepraszam, proszę nie przeszkadzać.
Ale o, było blisko, a szkoda.
A jeszcze byłoby wbicie z tego, mało.
Nie szkoda, bo to by ci troszkę utrudniło.
Mhm.
Nie, nie wpadnie biała.
Czy wszystko?
Dawaj, dawaj, dawaj. Padnij! Wygrałem. Nieładnie tak, panie.
Tak, trafiło.
Dobijamy, dobijamy, panie. Zaznaczam.
Dobra, to czekaj, dobiję.
Ale ja, ty spód sfaulowałeś.
O, oj tam.
Ej, nieładnie tak, tak się nie robi.
Więcej, to więcej bije.
Kurwa, oszukujesz, tak się... Jeden, jeden.
Dobra. Zasłu zasłużyłeś na tą wygraną.
No.
Bij swoją.
Ja tam wszystko bijemy.
Kurde, no chłopie, to nie sztukę jest trafić naj, najłatwiejszą.
Cicho.
Kurwa, to jest. Z racji by to mam dwa bicia. Dobra.
Dobrze, że teraz masz dwa bicia.
Ja nie będę się bił.
Już dwa bicia zlikwidowane. Thank you.
Ale gram od bany, no z racji tego, że są i twoje, i moje.
One, one.
Uno, uno.
Jeden, jeden się skończyło.
No, miałeś szczęście, że tą czarną wbiłeś. Taka wygrana to nie wygrana.
Słuchaj, było dwa zero dla mnie, kurwa.
Wczoraj mnie nie było w Trzebnicy, ile ci można powtarzać?
Aha, kurwa, przepraszam.
No tak, ale przedwczoraj to ja się bawiłem bardziej. Jeszcze w chorobie to co można grać. Wiesz co.
A ty się już nie usprawiedliwiaj, bo ty tam, kurwa, wiesz. Kurwa. Z mistrzem grałeś, a mistrz zawsze ten, nie?
A no, fajne zagranie.
Obserwują państwo dobijanie. A nie będę chamem.
No co za pech, milimetry.
Zagram wózka.
No milimetry.
Zagram wózka. Nie będę chamem. Jak miałeś chamie złoty róg, jak to mówili poeci.
Hmm, poeci czy Ferdek?
Poeci, miałeś chamie złoty róg. Uuu, nie ma, buzio nie trafiony.
Nie dość, że spieprzyłeś taki wózek, to jeszcze chłopie.
A myśleliście, że tamtej nie grałem. Do chuja nędzy, kurwa.
Ci się podoba wbijanie czyichś win, to spoko.
Kurwa. Cicho, kurwa, bo...
Wiesz, ja wolę wbijać swoje i stawiać ci na przykład snookery, bawić się w jakąś granie.
Dobra, to teraz patrz, jak ja wychodzę ze stopera.
No dawaj, tak każdy głupi by z tego wyszedł.
Tak.
Zobaczymy, czy ty wyjdziesz.
<laughs> Czekaj. Nie, nie będę.
No, patrz jak się wychodzi ze snookera. Ciekawe z czyjego, chyba z własnego.
No. Kurwa, ty już tu fertuchów mi nie graj.
Kurde no! Miało wejść na środek.
Dobra, trzymaj.
Przecież...
Za takie piękne zagranie.
Pecha, no no!
Uwaga.
Zdecydowanie nie fair.
Aj, zabrakło.
Teraz patrz, jak mistrz to robi. Chcesz czy nie?
Czy ty tego chcesz? Czy ty mnie jeszcze pamiętasz?
Pierwsza, druga i trzecia.
One one było.
Nie no, trzecia to nie wbiję trzy. Ciężko, ale, ale wiem co zrobię. W sumie zagram...
Druga.
A.
Dobra, zagramy długi dubelek.
Długi dubel? No, to, to może wyjść z racji tego, iż ta gra jest bardzo łatwa.
A, ja już przywratka, nie chce mi się spać. Czekaj, kurwa, bo...
Nie wiem, co, czemu na początku myślałem, że jest ciężka, no ale niestety.
Znaczy wszystko jest trudne.
No właśnie, dla mnie wszystko jest łatwe. Oj. Byś przyfarcił.
O!
O, farcie.
O ty farcie pierdolony, kurwa.
A. Zagram odstawny.
Dobra.
Wbijasz. Majster Jakub Chmielnicki wbija.
I zdycha, jak to kurwa mówią.
Trzebniczanin, urodzony we Wrocławiu.
We Wrocławiu.
Mimo mieszkający dawniej w Kowalach, niedaleko Obornik, a da, akurat mieszka w Trzebnicy.
Mieszkających dawniej w Kowalach.
Zobaczymy jak...
Uuu!
Ja! I ty się zwierz dzieckiem od Talibana.
Kurwa, ja jestem dzieciak. Kurwa i ten, i chuj.
Gdzie ty miałeś? Tu?
Nie wiem, no gdzieś tam. A to chcesz powtarzać to samo?
Patrz.
Chyba była bliżej bandy trochę mi się wydaje.
Masz.
Co to kurwa było?
Przynajmniej nie zrobiłem tak jak ty, chociaż w bile trafiłem.
No, nie było...
Widzisz? Majster!
Nie było chuja we...
Uśmiechnij się! Jesteś w ukrytej kamerze.
Eee, kurwa, wypierdalaj.
<laughs> Wypierdalaj do kamery, no nie kulturalnie.
Ja jestem dziecko od talibana, kurwa.
Wiesz, że za takie w ogóle rzeczy można, wiesz, nie wolno takich filmików wkładać, w których jest nie, nieocenzurowane jakieś słowa.
Cicho, ty tam nie pierdzie, bo wiesz. Z mistrzem gadasz, a z mistrzami się nie dyskutuje.
Masz, odstawny, pobaw się jeszcze.
Ja lubię bawić, to ja się mogę, kurwa, z różnymi rzeczami.
Swoim malutkim. <laughs>
A to ty co powiedziałeś? A ty czym się lubisz bawić?
Ja czym się lubię bawić? Kobietami. Ale to już inna bajka. Nigdy, chłopie, tego nie zaznasz.
Gwiazdorstwo. Dziękujemy.
Pięknym dublem zakończony.
Jeden, jeden się zakończyło.
Uśmiech, jest.